Cześć, chcesz wyrywać dupy tak jak ja? Wiem, że chcesz, nie udawaj, że nie. Wiem, że takie materiały nagrywa się bez koszulki, ale wybacz. Jestem w robocie, bo dupy to nie jest tani interes i muszę robić. Poza tym twoja potencjalna partnerka mogłaby mnie zobaczyć i zmniejszyłbym twoje szanse. A ja jestem po twojej stronie. Co będzie kluczem do twojego sukcesu? Musisz sobie odpowiedzieć na jedno zasadnicze pytanie. Czego tak naprawdę potrzebują ludzie? Nawet dupy. Przede wszystkim chodzi o bezpieczeństwo. Powiesz mi, że to pieniądze. I masz rację. Ale to nie jest poradnik dla bogatych ludzi. Tylko dla prawdziwych graczy ulicy. Takich jak ty i ja. Co w takim razie jest odpowiedzią? Odpowiedzią jest dominacja. Bezpieczeństwo przez dominację. Czy będzie to dominacja intelektualna, czy fizyczna? To zależy od ciebie. Chociaż, jeżeli mogę ci coś podpowiedzieć, z tą fizyczną będzie ci łatwiej. Tak czy inaczej, twoje szczęście opiera się na trwaniu w przekonaniu, że chłop jest zawsze lepszy od baby. I powtarzaj to sobie codziennie, aż wbijesz to sobie do głowy. Jesteś mega głupi? Nie szkodzi. Po prostu szukaj jeszcze głupszej, żebyś to ty był górą. To ty jesteś silniejszy fizycznie, ale to nie wystarczy. Musisz dawać jej znać, że jesteś w stanie wystosować soczystą lepę, jeśli będzie trzeba. Paradoks baby polega na tym, że kiedy czuje się zagrożona w twoim otoczeniu, tak naprawdę czuje się też bezpieczna, bo ona wie, że możesz jej zacedzić, ale głęboko w środku wierzy również w to, że będziesz w stanie zacedzić jej przeciwnikom i docenia to. Mój słodki koleżko, uważaj. Różne środowiska będą starały się przekonać ciebie, że baba z chłopem mogą siebie nawzajem traktować po prostu jak ludzie.
Nie wierz w to. Relacje z babą to jedna wielka bitwa, to jedna wielka wojna. Ty jesteś zwycięzcą. Ty musisz to wiedzieć i ona też musi to wiedzieć. Bo inaczej wpadniesz w kompleksy. Albo nie daj Boże, skończysz jako znajomy albo przyjaciel. A to jednoznaczne z porażką. Ja nigdy nie byłem w związku. Dlatego właśnie doskonale znam odpowiedź na pytanie, po co jest baba? Baba równa się seks i spełnianie twoich zachcianek. W ostateczności służy temu, by stworzyć formalną relację ułatwiającą spłacanie kredytu, utrzymanie czystości miejsca zamieszkania i czystości twoich gaci. Fajnym dodatkiem jest też regularność posiłków. Ale to wszystko ostateczność. Czy ty będziesz się zajmował jej problemami? Nie. Po co to komu? Czy ona będzie zajmować się twoimi problemami? Nie, bo ty nie masz problemów, bo ty nie pokazujesz słabości. Właśnie na tym polega twoja dominacja.
Za robotę się bierz.
Już, już, szefie, już.